Cześć, dzień dobry. Witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Ja nazywam się Maciek Matwiej i w dzisiejszym odcinku poddam blazonowaniu, opowiem o symbolice i historii herbu Opola. Zostańcie ze mną. Opole. Miasto na prawach powiatu w południowo-zachodniej Polsce, siedziba władz województwa opolskiego i powiatu opolskiego. Miasto położone na Nizinie Śląskiej, w Pradolinie Wrocławskiej i Równinie Opolskiej, nad rzeką Odrą. Jedno z najstarszych miast w Polsce, historyczna stolica Górnego Śląska. Herb Opola to jeden z oficjalnych symboli miasta. Blazonowanie, czyli heraldyczny opis, przedstawia się następująco. W polu błękitnej tarczy połowa złotego orła górnośląskiego z prawej oraz połowa złotego krzyża o roztrojonych końcach z lewej. Tarcza ze złotą bordiurą zwieńczona takąż corona muralis z pięcioma blankami. Herb Opola, podobnie jak w większości śląskich miast, swój wizerunek zawdzięcza pierwszym pieczęciom miasta. Najstarszy znany wizerunek pieczęci Opola pochodzi z drugiej połowy XIII wieku, a najstarszy jej odcisk znamy z dokumentu z 1298 roku. Symbolika herbu broni się następująco. Połowa złotego orła to oczywiste nawiązanie do średniowiecznego rodowodu miasta i przynależności do księstwa opolskiego, następnie opolsko-raciborskiego. Złoty Krzyż to odwołanie do relikwii Świętego Krzyża, które już w 1024 roku biskup wrocławski Klemens przekazał nowo powstałemu kościołowi w Opolu. Herb miasta oparł się dziejowym zawieruchom. Na wizerunek herbu nie miała wpływu śmierć Jana II Dobrego, ostatniego księcia opolskiego z dynastii Piastów w 1532 roku oraz przejęcie miasta przez Jerzego Hohenzollerna Ansbacha. Półorzeł górnośląski w towarzystwie Świętego Krzyża przetrwał do zakończenia II wojny światowej. Po powrocie Opola do macierzy w okresie PRL miasto komunikowało się herbem bez corona muralis, a wizerunek orła przybrał bardziej surowy, socjalistyczny wygląd. W III Rzeczypospolitej przywrócono herbowi złotą corona muralis i złagodzono rysunek orła. Herb znajdziemy również w centralnej części pieczęci miasta. Warto nadmienić, że drugi oficjalny symbol miasta, jakim jest flaga, płat składający się z dwóch poziomych pasów, żółtego i błękitnego, swoim wyglądem nawiązuje do herbu. Barwa żółta to odwołanie do godeł, błękit zaś do koloru pola tarczy. Herb Opola znajdziemy w znakach wielu opolskich instytucji czy organizacji. Herb jest elementem logo Komendy Miejskiej Policji oraz Straży Miejskiej. Był również integralną częścią logo Uniwersytetu Opolskiego. Godło z herbu jest w końcu ważnym elementem logo największego sportowego klubu w mieście, OKS Odra. I to tyle, szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam do playlisty z herbami polskich miast. Tam M.in. blazonowanie, symbolika i historia herbu Poznania. Znajdziecie Państwo również odcinek o herbie Lublina czy odcinek o herbie Bytomia. Jeszcze raz dziękuję, jeszcze raz zapraszam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!